Cześć! Dzisiaj omówimy sobie troszeczkę dokładniej skracanie ułamków zwykłych. Musimy umieć dziel- <laughs> dzielić w ogóle, tak, i dzielić ułamki i rozszerzanie ułamków. Rozszerzanie musi być też opanowane, bo zasady są takie same. Dobra, mamy ułamek osiem szesnastych i musimy go doprowadzić do postaci nieskracalnej, czyli skrócić go jak najbardziej się tylko da. No to dobra, da się podzielić osiem i szesnaście przez dwa. Nie mam lepszego pomysłu, więc dzielę sobie przez dwa. No tak? No to dzielę go przez dwa. Zrobiłem to dobrze, bo i górę ułamka, i dół podzieliłem przez dwa, czyli przez taką samą liczbę. No oczywiście dostanę cztery ósme, no bo osiem podzielić na dwa to cztery, a szesnaście podzielić na dwa to osiem. Zastanawiam się, czy teraz czwórkę i ósemkę można przez coś jeszcze podzielić. No tak, załóżmy, że nie mam lepszego pomysłu i dzielę to przez dwa. Tak? Dzielę sobie przez dwa, bo mogę. Póki robię to wszystko dobrze, no to oczywiście mogę sobie tak dzielić. No to znowu cztery podzielone na dwa to będzie dwa, osiem podzielone na dwa to będzie cztery. I zastanawiam się, czy dalej to można skrócić. No oczywiście, no bo dwójka i czwórka znowu dzielą się przez dwa. Tak? No to dzielę przez dwa i otrzymuję jedna druga. I teraz już zwróćcie uwagę na to, że nie mogę tego bardziej skrócić, no bo mm, przez jeden nie skracamy, a przez dwa już jedynki się nie da podzielić, przez dwa, tak? Więc to, co tutaj jest, to jest postać nieskracalna, tak? Czyli ułamek nieskracalny, już bardziej skrócić się nie da. Ale ten sam przykład, gdyby ktoś dokładniej pomyślał, no to tak naprawdę nie trzeba dzielić trzy razy przez dwa, bo można podzielić od razu przez osiem, tak? Obie liczby się dzielą przez osiem. No i dostaniemy odpowiedź od razu. osiem przez osiem to jest jeden, szesnaście przez osiem to jest dwa. Ale chciałem Wam tutaj pokazać, że nie ma znaczenia, czy Wy od razu podzielicie przez największą możliwą liczbę, czy będziecie sobie tak do tego dochodzić przez dwa, potem przez trzy, gdzieś tam coś tam. Tak jak tutaj w przykładzie wyżej liczyłem trzy razy, to aż skracałem. I tak naprawdę zasada jest tylko taka, żeby górę i dół ułamka podzielić przez tę samą liczbę. Czyli tak, mamy uzupełnij. Jeżeli robiliście rozszerzanie ułamków, a musicie to umieć, żeby do tej lekcji przystąpić, to tutaj nie będziecie mieć żadnych problemów. Pamiętacie to uzupełnianie, które tam było? To tutaj jest to na tych samych zasadach. Popatrzcie, mamy ułamek cztery szóste i nagle się zrobiło dwie któreś tam, tak? No i my, się, my wiemy, że jeżeli skracamy, to musimy podzielić przez tę samą liczbę, tak? I górę, i dół. No to czwórka była podzielona przez dwa. To znaczy, że szóstka też musiała być podzielona przez dwa. No a sześć podzielone przez dwa to trzy.
Drugi przykład. dwadzieścia jeden trzydziestych piątych i na dole mamy piątkę. Możecie sobie spróbować sami teraz to zrobić. Może Wam wyjdzie. Tak? <laughs> Powinno. Mm, dobra, trzydzieści pięć no było skrócone tutaj przez siedem, tak? No bo trzydzieści pięć podzielone na siedem to jest pięć. No a dwadzieścia jeden w takim razie też musiało być podzielone przez siedem, a dwadzieścia jeden podzielone na siedem to trzy. Znajdź błąd, o ile jakiś jest. Mamy tutaj dwa przykłady zrobione, no i znajdźcie błąd, o ile jakiś jest. Możecie je sobie najlepiej je zrobić i wtedy będziecie widzieć, w którym w ogóle szukać problemów. Yy, no chyba że oba są dobre, dobrze zrobione. Mm. Dobra, dziesięć piętnastych równa się dwie piąte. No to popatrzcie, dziesiątka była podzielona przez pięć, tak? A piętnastka była podzielona przez ile? No piętnastka była podzielona przez trzy. Czy to jest dobrze? Oczywiście, że nie. Musimy obie liczby podzielić przez to samo, czyli na przykład przez trzy. No tutaj by się dziesiątki nie dało, albo przez pięć, tak? I gdyby obie liczby były podzielone przez pięć, to byłoby dobrze. Ale tutaj jedna jest przez pięć, a druga przez trzy. I tak nie można robić. Drugi przykład. osiem dwunastych równa się dwie trzecie. No to tak. Dwunastka była podzielona przez cztery, ósemka była podzielona przez cztery. Czy jest dobrze skrócone? Oczywiście, że jest dobrze skrócone. Mm, dobra, i jeszcze takie ważne wyniki. Tak naprawdę to chodzi o to, żebyście nauczyli się mm, tabliczki mnożenia przez dwa do czterdziestu, tak? Czyli ile jest na przykład dwa razy osiemnaście, tak? Albo no i to samo jest w dzieleniu. Jeżeli dwa razy osiemnaście jest trzydzieści sześć, to znaczy, że trzydzieści sześć podzielone na dwa jest osiemnaście. I tych wyników musicie się nauczyć, bo one Wam będą bardzo, bardzo, bardzo pomocne. I to jest taka no, ściągawka tych wyników. Dobra, zróbcie sobie screenshota, żeby mieć szybką powtórkę. Zostawcie lajka, łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się, cześć!